Tak aktualnie wygląda nasze zejście do czeluści, piwnic, do naszych lochów. Trochę sobie podłubałam ostatnio przy nich, jak widzicie. Znaczy przy nim, bo to zejście. Dorobiłam tutaj końcóweczkę cegieł. To dorobiłam. No i zaczęłam robić również tą stronę. Natomiast jak widzicie, tutaj takie są myki porobione. Tutaj normalnie są cegły porobione tak, jak być powinny. W sensie tak, jak cegły się układa. A tutaj wymyśliłam sobie, że zrobimy to na pionowo. Tak to sobie wymyśliłam. Tak sobie chciałam zakończyć ten element, bo lubię, jak cegły są w różne wzory poukładane. I to fajnie wygląda. No i tak sobie właśnie tutaj poprzyklejałam. Stworzyłam taką ciągłość tutaj, no bo tu pionowo poszło. No to tu stworzyłam sobie taką ciągłość dalej. I ten pion poleci również tu, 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 aż tu. Bo tutaj to już będzie zupełnie inna sprawa, ale tutaj. Tak, żeby to miało właśnie, było takie ze sobą zespolone. Natomiast jeszcze się zastanawiałam, co tutaj wykminić z tym rantem. Poczekajcie, zejdzie, zejdę, żeby sobie zębów nie powybijać. Wolałabym mieć jeszcze je trochę przez jakiś czas. Tutaj. Widzicie, powstał taki rant. Niestety można było ten strop po prostu ściąć. Można było go ściąć, można było <laughs> schody ściąć, ale to już nie, panie, to już nie wchodźmy w takie rzeczy. Po prostu tak one zostały stworzone, te schody, że taki po prostu tutaj jest, widzicie, takie, przepraszam za słowo, ale gówniane wcięcie. Tak sobie ktoś to wymyślił. No i my teraz się z tym musimy trochę bujać. I teraz tak zastanawiałam się, w jaki sposób tutaj to rozwiązać, ale właśnie myślę, że można wykorzystać do tego celu jeszcze narożniki, ale będę się jeszcze nad tym zastanawiać, będę jeszcze to analizować. I wtedy wiecie, jak jest taki narożnik fabrycznie przygotowany przez firmę, która dostarcza takie cegły, to można by go tak wziąć i tak go wkleić, nie? Natomiast tutaj pamiętajmy, że będzie jeszcze jedna warstwa cegieł, więc to nam się zmniejszy. Wszystko w swoim czasie. Do tego dojdę powoli. Na razie zaczęłam sobie tworzyć tutaj ten narożnik, wykorzystując narożniki właśnie dostarczone nam przez firmę, która również zajmuje się produkcją takich zwykłych płaskich cegieł, to ona również ma takie narożniki dedykowane akurat do tych cegieł. No i teraz wiadomo, kleimy sobie, kleimy, żeby ten narożnik wyglądał jak najbardziej, ciężko to nazwać słowem naturalnie, ale chodzi o to, że gdybyśmy przykleili tutaj cegłę, tu i tu, no to tak się normalnie nie buduje ścian, prawda? Więc chodzi tutaj o to, żeby w-, utworzyć jak najlepszą imitację tego, że to nie jest ściana, a są to po prostu płytki, które oklejają nam tą ścianę. Myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. Tworzymy sobie taką właśnie imitację raz w tą stronę, raz w tą stronę, raz w tą stronę. No bo prawda jest taka, że jak się muruje ścianę, to jedna cegła jest w tą stronę. Oczywiście mówimy o ścianie dwadzieścia cztery centymetry, czy tam dwadzieścia pięć, która właśnie u nas jest, tak? To jest ściana dwadzieścia pięć centymetrów. Więc raz się kładzie w tą stronę cegłę, a raz się wkładzie dwie cegły w tą stronę. I dzięki temu tworzy nam się ściana dwadzieścia cztery pięć centymetrów właśnie. Ja sobie zaczęłam to układać, chciałam zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, jak to się klei. No i powiem Wam, że spoko, nie ma z tym najmniejszych problemów, tak samo jak i nie było problemów z klejeniem tego. No i powiem Wam, widzicie, jakby to było takie zwykłe tutaj, dałabym dwie warstwy po prostu tutaj, zwyczajnie, to by takiego efektu nie było. A teraz jak się bierze, to jest super. Tu jest jeszcze do wykończenia, bo tynk nie został tak do końca wykończony. Tu w tym miejscu powinna, wiecie, być. Ja wcze-, wcześniej człowiek nie miał takiego, takiej świadomości, że tu powinna dana być deska i wtedy tynk po prostu dochodzi do deski. Teraz nie miałabym z tym problemu. No, no natomiast wcześniej człowiek taki mądry nie był jak teraz, więc trzeba się teraz trochę pobujać i to wypełnić. Hmm, powiem wam szczerze, że jeszcze nie wiem czym. Być może będę to wypełniać po prostu zaprawą cementowo-wapienną, taką jak się tynkuje. Albo będę to wypełniać tą białą fugą, która będzie również tu między cegłami, bo następny etap to jest fugowanie tego wszystkiego. No i chciałabym właśnie zamontować tutaj już lampę, którą mamy, już czeka sobie. Powoli wykańczamy sobie ten dom, a wy po prostu nam towarzyszycie w tym wykańczaniu. A jest jeszcze kwestia tego, że ja nie dochodzę tutaj do płytkami do stopnic. Nie dochodzę, dlatego że to jest bardzo duży problem związany z tymi stopnicami. Te stopnice, te różnią się znacznie od tej. Znacznie się różnią, to jest różnica jakaś sześć centymetrów chyba, czy tak naprawdę na grubość jednej cegły. Powstało to dlatego, że nasz strop został bardzo mocno podniesiony na parterze. Jak wiecie, poszedł perlit, poszedł styropian pięć centymetrów i poszła posadzka cementowa. Dlatego aż o tyle nam się podniosła ta posadzka, stąd ta różnica poziomów. Normalnie przy budowie domu takie rzeczy się zakłada wcześniej. Ten stopień tworzy się znacznie niższy niż ten. Dlatego, że tu wszystko zależy od poziomów posadzki, która jest później. I właśnie od tych poziomów posadzki zależy ten, ta wysokość stopnia, więc my tego nie robiliśmy, więc jak wiecie, kupiliśmy ten dom w takim stanie, w jakim był, więc no nie da się już pewnych rzeczy zmienić. I te poziomy stopni będę zmieniać sobie prawdopodobnie nadlewaniem stopni, chyba. Trudny <laughs> temat. Będę się nad nim jeszcze głowić. Chodzi o to, żeby po prostu zniwelować tą różnicę poziomów względem pozostałych stopni. Być może macie jakiś, może, może jakiś pomysł, jak to zrobić, bo ja już wstępnie mam dwa pomysły. Związane jest to z wykończeniem tych stopni, bo my tutaj chcemy mieć również cegły. Wcześniej myślałam, że będziemy kłaść płytki ceglane, natomiast nie wiem jeszcze, czy to będą płytki ceglane, czy to będą cegły, więc te cegły będą różnej grubości ścięte. Chodzi o to, żeby zniwelować tą różnicę poziomów pierwszego stopnia względem pozostałych, bo pozostałe stopnie są mniej więcej plus minus centymetr różnicy jest, natomiast nie jest to wyczuwalne tak jak przy pierwszym stopniu. Dlatego też ja nie, jak widzicie, nie dorabiałam do końca, nie doklejałam do końca cegieł, bo jest to związane właśnie z, z podniesieniem tych stopni tutaj. I zanim ja nie będę wiedziała, jaki pomysł wykorzystam na podniesienie tych stopni, to nie będę doklejać tych płytek tutaj. Najpierw stopnie, a potem będę tutaj wykańczać tuż przy stopnicach. Natomiast wszystko inne bez problemu można już oczyścić i zafugować.
Skończyłam tą ścianę. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Tutaj tradycyjnie nie robiłam do końca stopni, dlatego że to zostanie wykończone po zrobieniu stopni. Teraz niech sobie ta ściana schnie. Tutaj tak wymyśliłam. Tu plan był taki, żeby tu dać narożniki, ale jednak z niego zrezygnowałam, dlatego że narożniki po prostu nie pasowały tutaj. Za dużo roboty byłoby przy nich. Były też za krótkie, jeżeli chodzi o tą odległość, więc wymyślałam sobie tak, że po prostu tutaj dam znów płytki. No i tutaj niestety wkleję takie płytki. No tak być nie powinno, tak? Natomiast innego wyjścia nie mam. Nie jest źle, może być. Niech tak zostanie. Ta ściana też już jest zrobiona, jak widzieliście już wcześniej. No i teraz biorę się za fugowanie tej ścianki. Pobawię się dzisiaj z tą ścianką. Spróbuję ją zafugować i będę mogła wtedy powiesić już lampę, którą tutaj mamy, kinkiet. Mam już taki przygotowany kinkiet, taki plafon. Będziemy mogli już też zamontować włącznik schodowy, dokończyć go. Bo po jednej stronie jest, tutaj, tam, gdzieś musicie mi uwierzyć, że on tutaj <laughs> jest. Natomiast brakuje jeszcze tutaj tego włącznika. Także teraz trochę pobawię się w fugowanie, które jak wiecie nie cierpię, no ale mus to mus. Mam już zaprawę przygotowaną, to znaczy się fugę. Ona jest taka półmokra, taka sztywna. Ona chyba jeszcze bardziej powinna być sucha, ale mi się lepiej pracuje ta, z taką bardziej, troszkę bardziej mokrzejszą. Oczywiście zastosowaliśmy fugę tradycyjnie, taką samą jak przy poprzednich płytkach, które robiłam w piwnicy, czyli fugę białą, która jest dedykowana do płytek ceglanych.
A za chwilę zabiorę Was do ogrodu i zobaczymy, czy ryby w zimę biorą. Ogród zimą bez śniegu. Jak tu się, kurde, nic nie dzieje. Totalnie nic. Szaro, buro i ponuro. Tylko Dziunia jest jakimś takim punktem, gdzie coś jeszcze, a nawet i ona się zatrzyma. No tak, to tyle potrafi zrobić. <laughs> Nic, ale powiem wam, że to też troszeczkę naszej winy w tym jest, dlatego że nic tutaj na jesień, na zimę nie było planowane, a mogło być. Mogło być, bo szklarnie mogły być obsadzone. Z zimowych rzeczy został tylko czosnek posadzony, mam zakupioną cebulę, do dzisiaj nie wysadziłem. Także trochę i naszej winy w tym, że nic się nie dzieje. Przyrodniczo to może tam coś się dzieje, ale to są takie procesy, których my nie widzimy, tak? Ptaki gdzieś tam latają, plądrują jeszcze jakieś robaczki. Jakieś ostatnie jabłka wiszą na jabłonce. Chociaż nie, no tutaj większość została wyzbierana. Kasztanowiec, nic się nie dzieje. Maliny letnie w ogóle nie zostały wy- wycięte. A dupowato to wszystko wygląda. Ale i szczerze mówiąc, po prostu nam się nie chce. Po prostu w tym roku żeśmy tyle narobili się, <laughs> że nie chce się, że po prostu się nie chce. No i cóż, co zrobić, no? Trzeba sobie czasem dać ten tydzień wolnego, żeby zregenerować komórki, naładować baterie, dokarmić bakterie. <laughs> A teraz zobaczymy, czy w stawie jest życie. Jedno, co się na pewno wydarzyło, to wzrósł nieco, niewiele, ale zawsze wzrósł poziom wody. Tak na oko o jakieś dziesięć piętnaście centymetrów. No i trochę się tej wody zrobiło. Nawet tutaj brzeg, który tutaj był taki odsłonięty zupełnie, piaszczysty, teraz już został zalany wodą, więc jest trochę tej wody zdecydowanie więcej. Nawet lilie, które przecież pływały po powierzchni wody i jeszcze dodatkowo były rozłożone nieco na boki, jak widzimy, są pionowo do góry i są pod wodą. Więc ten wzrost jednak poziomu wody nastąpił, co mnie bardzo cieszy. Na zimę lepiej, żeby go było więcej. A teraz sprawdzimy, czy w ogóle jeszcze ryby grasują. Generalnie to ryby raczej na okres ten taki zimowy, to raczej gdzieś tam przy dnie, gdzie jest trochę cieplejsza woda, bo ryby są przecież zmiennocieplne, więc im to jest w sumie obojętne, ale szukają tego cieplejszego klimatu, żeby się trochę wygrzać, no to bardziej Podejrzewam, że chyba przy dnie będą szukały. No i nic się nie dzieje, nie widać, żeby coś pływało. Niemniej jednak przecież łowi się ryby w zimę, wędkami na przykład podlodowymi, więc to oznacza, że chyba jednak ryby coś tam próbują jeść, nawet w zimę. Nie mają takiego totalnego letargu, że, że nic nie jedzą, więc mamy troszeczkę chlebka i zobaczymy, czy cokolwiek ten chlebek będzie żarło. No powiem wam, że czekam około dziesięciu minut i prawie nic się nie dzieje. Dopiero przy tym chlebku coś zaczyna delikatnie skrobać w niego. Widać tam pojawiające się kółka blisko chleba. Czasem coś takiego, o, tak jak teraz, większa falka. Ale generalnie bardzo małe zainteresowanie. No być może trzeba będzie jeszcze poczekać, być może będzie to za chwilę, za, za parę minut, nie wiem. Na razie jest słabiutko i na razie tylko na tym jednym chlebku z czterech rzuconych. No ale znaczy, że ryby żyją. <laughs> To, to już jest powód do cieszenia się. Bardzo duże i ambitne plany mamy na nasze tereny na najbliższą zimę, czyli właściwie na przyszły rok, ale przede wszystkim na najbliższą zimę. Tamten właśnie rejon, który w tej chwili oglądacie, będziemy robić przecinki, będziemy robić czyszczenie lasu. Jest tam z czego czyścić, będzie co oglądać. Jeśli chodzi o bagna, to na pewno będziemy robić czyszczenie, bo jest kilka przewalonych drzew, które opierają się na przykład o drugie i to będziemy chcieli usunąć, plus gdzieniegdzie będą drobne przerzedzenia robione i tak samo będzie to robione w tamtym lesie po prawej stronie. Właściwie nie powinienem tego nazywać lasem, bo oficjalnie to nie są lasy, tylko to są wszystko w większości tereny rolne albo zadrzewione. W Polsce tak jest, że na terenach rolnych, jak robicie jakąś tam wycinkę, czy przywracacie do terenów rolnych, to teoretycznie nie trzeba na to zgody żadnej, ale ja bym był raczej za tym, żeby się jednak lokalnie w gminie albo w starostwie dowiedzieć o to, bo może się okazać, że wy na przykład myślicie, że to nie jest las, a oni już zrobili klasyfikację, że to jest las. I później będziecie mieli niespodziankę, jak na przykład zaczniecie wycinać coś, co jest już lasem i nagle przychodzi jakieś powiadomienie <laughs> o karze albo innych tam. My na przykład taką zgodę z gminy uzyskaliśmy na czyszczenie takich terenów. O, konkretnie określacie, jakie drzewa są do wycięcia, do sprzątnięcia i nie ma problemu, zazwyczaj takie zgody się dostaje. Także taki jeden z planów, które będziecie oglądać już niebawem, bo być może już na następnych naszych filmach w przeciągu na pewno miesiąca już będziecie oglądać takie filmy, gdzie będziemy pracować właśnie w lasach tutaj okolicznych, a przynajmniej w terenach zadrzewionych, tak to nazwijmy prawidłowo. I będziemy to wszystko sprzątać, pozyskiwać drewno albo jeszcze inne materiały, surowce. Zobaczymy, jak to pójdzie.
A na pewno jeszcze taki odcinek o w ogóle naszych planach na przyszły rok to chyba zrobimy, bo powiem wam, że plany są tak ambitne na przyszły rok, tak ciekawe, tak intensywne, że chyba warto się nimi podzielić, więc dajcie znać w komentarzu, czy chcecie poznać te nasze plany. I to oczywiście jest związane z filmami, które będziemy publikować, bo przecież wiadomo, że co robimy, to pokazujemy i inspirujemy Was też do działania. Nasze szklarnie już w pełni są wysprzątane. Wysypane są grządki popiołem. Pewnie gdzieniegdzie jeszcze pójdzie kompost i tak dalej, ale czeka nas jeszcze mycie szklarni. Mam nadzieję, że zrobimy to dosyć szybko, bo coś tam byśmy już w nich zaczęli sadzić, nawet jeżeli to jest zima. A sprzątanie, jak widać, no widzicie, że poliwęglan jest od pomidorów no mocno taki upierniczony, więc tu się przyda myjka ciśnieniowa i porządne mycie tych szklarni od środka, a od zewnątrz to pewnie sobie dopiero wiosną umyjemy, bo jakby po tej zimie zmyje się cały ten kurz, to wszystko, chociaż może to zejdzie z deszczami i tak dalej. Natomiast w środku ewidentnie to już trzeba myjki użyć, żeby to jakoś wyglądało. Zajrzyjmy jeszcze do drugiej szklarni, ale tutaj sytuacja jest bardzo podobna. Tutaj nie ma tylko jeszcze popiołu, ale popiół na bieżąco jest produkowany. A tutaj, no widzicie, trochę syfu jest. Chociaż tu akurat w większości jest on z zewnątrz. No ale tak czy śmak, umyć to wszystko trzeba. No i to jest trioszka, czyli ta szklarnia, gdzie mamy miejsce na półki. To znaczy mamy miejsce na półki w trioszce i mamy miejsce w strzałce. I tam, jak widzicie, półki są, jakieś rupiecie są na nich, ale to w przyszłości będzie na sadzonki, więc też bardzo fajne miejsce, żeby sobie właśnie rozsady tutaj przygotować. A u nas w szklarni rośnie tylko jedna dymka w tej chwili, no i jakaś truskawka. Za to dość intensywnym życiem żyją sobie kompostowniki, które naprawdę się późną jesienią wypełniły dosyć poważnie. Trzy, może łącznie, bo tak po pół jest gdzieniegdzie, tak jak tam, to tak łącznie może ze cztery komory są, są wypełnione tak w pełni. No i do wiosny większość z tego powinna się przerobić, a część, tak jak tutaj, to są z zeszłego roku, więc to już roczny kompost i ten będziemy spokojnie rzucać do szklarni czy w inne miejsce. Tutaj muszę jeszcze oporządzić trochę jeżyny. Trzeba oczywiście górki trochę lepiej przygotować. No i oczywiście też poprzycinać maliny. Jak pewnie wiecie, większość z Was to letnie maliny usuwamy tylko pędy, które owocowały, a te, które nie owocowały, zostawiamy. Natomiast na malinie jesiennej oczywiście usuwamy wszystkie pędy. Zaglądam jeszcze na tę górkę i co znalazłem? Ogórka! <laughs> To dzisiaj na obiad będzie ogórek. Mizerię się zrobi. Tutaj drugi nasz kompostownik, tutaj ten, gdzie aktualnie wyrzucamy wszystkie resztki.
Na przykład tu z kapusty, jak na święta przygotowywaliśmy, to tu te liście zewnętrzne, jakieś tam inne pierdoły, skórki, nieskórki i tak dalej. A tu jest kompost przerobiony, taka jedna trzecia, może nie cała kompostownika. Tutaj pory rosły, ale nie wyrosły. Chociaż może się je przesadzi na wiosnę i jeszcze podrosną, bo to takie sadzonki można powiedzieć. A tutaj jest kompost już przerobiony, ponadroczny, więc on pójdzie w pierwszej kolejności na przerzucenie gdzieś na grządki. Tutaj mamy taki obszar, nad którym się zastanawiamy, bo tutaj są najstarsze jabłonie u nas w sadzie, czyli te, które tu były, jak przyjechaliśmy. Tutaj, tutaj, o, jest ich tutaj sporo. A tutaj jak sprzątnęliśmy kawałek takiej części zalesionej, to zrobiło nam się trochę przestrzeni. No i tak się zastanawiamy, tu już niedaleko jest ogrodzenie. O, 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 tam je mniej więcej widać, tu się zaczyna. Widać słupki. I do tego ogrodzenia byśmy to chyba trochę przerzedzili, bo tu i tak za gęsto to rośnie, zostawiając tylko największe, naj, najpiękniejsze sosny, a resztę byśmy przerzedzili i tutaj być może parę drzewek owocowych gdzieś w okolicach tych sosen się by dołożyło. Może jakieś grządki również tutaj od przodu, gdzie, gdzie widać, że jest dużo, dużo miejsca i dużo też światła. Kto wie, no pomysłów jest dużo. Tak samo tutaj mamy poletko, na którym rosły ziemniaki. Nie wiemy, czy jeszcze będziemy uprawiać ziemniaki, może tak, może nie. I mamy też porzeczki, które wprawdzie zostały zasadzone w, chyba w dobry sposób. Natomiast zastanawiamy się, żeby jednak je stąd zabrać, posadzić je w sadzie pomiędzy drzewami. Tutaj, jakby ktoś nie wiedział, to czarne porzeczki bardzo dobrze współpracują z wiśniami, a czerwone porzeczki bardzo dobrze z gruszkami. Wpływają na to, że ilość plonów zarówno wiśni, jak i gruszek potrafi się zwiększyć, przez to, że właśnie porzeczki rosną koło nich. Taka symbioza. Więc tak planuję, żeby powoli zabierać stąd porzeczki, a tutaj zrobić większe poletko, czyli tu nie będzie grządek, tak jak w przypadku większości naszego ogrodu, tylko właśnie zrobilibyśmy sobie kawałek poletka do takiego sadzenia w rzędach długich. No jeszcze zobaczymy. Na razie to są pomysły. Póki co to w tamtej części, gdzie teoretycznie jest sad, to i tak bardziej widać chyba las niż sad. Wciąż dominują drzewa leśne, które są duże, okazałe, brzozy, sosny, wierzby widoczne. A te nasze biedne owocówki to wciąż jeszcze malutkie, ale w tym roku na wiosnę dostaną nawodnienie, więc powinno być dużo, dużo lepiej. Strzałka również sprzątnięta, również ma już popiół wysypany. Też do umycia ewidentnie, bo aż zielone te ścianki, no ale tu było gęsto pomidorów, to większość z nich dotykała liśćmi do ścianek, do poliwęglanu, więc trudno się dziwić. Winogronko do przycięcia, bo trochę za długie, trochę się za bardzo wyciągnęło.
O! <laughs> Ale mimo wszystko powiem wam, że już się nie mogę wiosny doczekać. Chyba jak każdy ogrodnik. Pomimo, że mam co robić, bo teraz nastawiliśmy się na to, że ten okres zimowy to będzie okres intensywnego zarabiania, żeby się skupić na naszych zarobkach, żeby budżet domowy się zgadzał, <laughs> żeby tam wszystko było ok. I później jak już przyjdzie wiosna, to będziemy mogli zarabianie odłożyć, albo będzie ono samo się napędzać, a my weźmiemy się za ogród porządnie. No i za końcówkę remontu oczywiście. Ale te maliny to muszę wyciąć jeszcze przed wiosną. To nie może tak zostać. Powinno na jesieni być ładnie sprzątnięte. No i nie możemy dopuścić, tak jak w zeszłym roku, w tym roku właściwie jeszcze, że oprócz tego, że maliny rosną w rzędach trzech, to jeszcze pomiędzy nam wyrastały i nie dało się w ogóle przejść tutaj. No tak być nie może. Będą podwiązane, będą specjalne konstrukcje w tym roku zrobione, będą rzadsze, ale za to zadbane. Ach, plany intensywne. A opowiedzcie w komentarzach, jakie wy macie plany swoje ogrodnicze na dwa tysiące dwudziesty piąty. Traktorek czeka, gotowy do wyjazdu na kolejne zbieranie drewna z lasu. Tą przyczepą ostatnio zbieraliśmy, sprawdziła się idealnie. Już nie jeżdżę trafikiem i przyczepką zwykłą, tylko właśnie ciągnikiem z tą przyczepką, gdzie naprawdę sporo tego wchodzi na taką przyczepkę z tego drewna. No, traktorek się sprawdza, bo wjeżdża nawet w ciężki teren, tam gdzie trafikiem bym nie wjechał. Właśnie sobie z koleżanką, małżonką przejażdżkę robimy ciągnikiem. Jakie wrażenia?
Głośno.
Głośno, nie? No. Gdzie to wygłuszenie kabiny jest?